Then I, I will come back to the beginning.
Wrócę w takim razie do początku. Na wstępie chciałbym podziękować organizatorom tej konferencji za to, że możemy zaprezentować nasz projekt. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj.
As you can see, our
Jak Państwo widzą, nasz projekt jest koordynowany przez Stiftung Digitale Chancen,
Digital Opportunities
czyli jest to Fundacja Szans Cyfrowych.
Safer Internet Program.
Jest to część europejskiego projektu Safer Internet.
Knowledge Enhancement Project.
Jest to projekt wzbogacający wiedzę w Europie, więc jest to projekt naukowy, przede wszystkim projekt naukowy. Co więcej, ta prezentacja
Second session of this conference.
odbywa się w ramach drugiej sesji na tej konferencji, sesji, która nazywa się Edukacja w zakresie bezpieczeństwa w internecie. Ponieważ nasz projekt ma również część praktyczną. Chodzi tutaj o to, aby pracownicy socjalni byli przeszkoleni w dziedzinie bezpieczeństwa w internecie.
Um, let's have a look.
Spójrzmy na plan mojej prezentacji. Chciałabym zacząć od przedstawienia naszej fundacji, jej celów. Następnie przejdę do omówienia projektu Social Web, Social Work. Muszę uprzedzić, że projekt dopiero się zaczął, w związku z tym nie jestem w stanie przedstawić jeszcze żadnych wyników naszych prac. Ale przedstawię
The project itself.
sam projekt, powiem również o jego celach i o źródłach tego projektu, skąd on się wziął. Powiem również o harmonogramie i krótko opowiem o planie szkoleń, które są zaplanowane w ramach projektu. Powiem również, jakich wyników oczekujemy po projekcie. Więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany projektem, zachęcam do odwiedzin na naszej stronie internetowej. Można tam również zapisać się, aby otrzymywać informacje na maila. Zacznę, jak już zapowiedziałam, od przedstawienia naszej fundacji. Fundacja Szans Cyfrowych powstała w roku dwa tysiące drugim. Oznacza to, że obchodzimy nasze dziesiąte urodziny w tym roku. Jesteśmy organizacją partnerstwa publiczno-prywatnego z siedzibą w Berlinie. Działamy pod patronatem Ministerstwa Gospodarki i Techniki Niemiec, jak również pod patronatem Ministerstwa Rodziny. Naszym celem jest zasypywanie czy też niwelowanie podziału cyfrowego. Chcemy popularyzować wiedzę o internecie i zachęcać ludzi do podejmowania pierwszych kroków. Jednocześnie uczymy o samym internecie. Wspieramy Również dostęp do internetu. Popieramy dostęp do internetu w instytucjach publicznych. Chodzi o to, żeby jak najwięcej osób było w stanie korzystać z internetu. Staramy się również pracować na rzecz zwiększania świadomości na temat szans, jakie wiążą się z mediami cyfrowymi. Chcemy, żeby ludzie wykorzystywali technologie medialne. Nasz projekt Social Work, Social Web, czyli praca społeczna, praca socjalna, internet socjalny, ma na celu podnoszenie świadomości pracowników socjalnych w zakresie ryzyka i zagrożeń w internecie, ale mówimy również o odwrotnej stronie medalu, czyli o wszelkich szansach i o zaletach internetu. Teraz chciałabym odczytać naszą misję, ponieważ ona najlepiej oddaje cele tego projektu. Internet stał się kluczem życia społecznego i mediów społecznościowych. Wierzymy w pozytywną energię i wpływ pracy socjalnej w zakresie pracy z dziećmi i młodymi ludźmi, tak aby promować bezpieczeństwo i aby sprostać zagrożeniom związanym z mediami społecznymi. Jest to projekt europejski, jak już na wstępie powiedziałam. Chcemy zatem przeszkolić pięciuset pracowników socjalnych w pięciu różnych krajach członkowskich Unii Europejskiej. Powiem teraz, jacy są partnerzy naszego projektu. Tutaj w Polsce jest to Fundacja Dzieci Niczyje, czyli jeden ze współorganizatorów tej konferencji. Mamy również partnera litewskiego, Stowarzyszenie R I A P. R I A P jest to Stowarzyszenie Punktów Dostępowych do Internetu. W Hiszpanii naszym partnerem jest Fundación Esplay. I tutaj chodzi o edukację w czasie wolnym. Mamy również partnera w Czechach, Narodni Centrum Bezpiecznego Internetu. I ostatnim z partnerów jest Fundacja Cyfrowych Szans z Niemiec. Teraz powiem o tym, skąd się wziął nasz projekt.
Project is based on the digital
Pomysł jest związany z agendą cyfrową dla Europy, która zakłada, że jednym z głównych celów jest ochrona nieletnich poprzez działalność edukacyjną i podnoszenie świadomości. Obecnie internet jest ważną platformą życia społecznego, w związku z tym warto zadbać również o pracowników socjalnych w tym wymiarze.
Um, um, we already heard yesterday that
Już wczoraj słyszeliśmy, że dzieci nie tylko wykorzystują internet, one tak naprawdę żyją w internecie, to dla nich jest coś całkowicie normalnego. W związku z tym naszym zdaniem praca socjalna powinna również w taki sposób podchodzić do dzieci i młodzieży. Jak definiujemy pracę socjalną? Chodzi tutaj o wszelką pracę z dziećmi i młodymi ludźmi, którzy, którzy są zagrożeni w kategoriach społecznych, ale chodzi o pracę poza formalią eduka- formalną edukacją. Dlaczego zwracamy się ku pracownikom socjalnym? Ponieważ naszym zdaniem oni najlepiej znają potrzeby dzieci i w związku z tym mają metody, żeby odpowiednio na wszelkie zagrożenia zareagować.
the target group of social workers, often vulnerable children and youth. And
Pracownicy socjalni pracują po prostu z grupami zagrożonymi i mają możliwość udzielania stosownych porad.
by offering trainings to social workers,
Będziemy szkolić pracowników socjalnych, ponieważ musimy zwalczać istniejący brak równości w zakresie świadomości ryzyka i środków bezpieczeństwa. Problemem jest to, że osoby, które najbardziej potrzebują pomocy, jednocześnie są trudno dostępne. I musimy to uwzględnić w strategii projektu. Chcemy również uniknąć luk w wiedzy.
it says that just providing resources
Chodzi tutaj o to, że udostępnienie dostępu do wiedzy może tak naprawdę nasilić ten, ten, ten skalę nierówności,
by the information rich rather than the information poor people.
ponieważ z informacji trzeba umieć korzystać. Osoby, które są do tego przygotowane, znacznie bardziej korzystają z dostępnych informacji, a osoby, które mają problemy z analizowaniem informacji, tak naprawdę nie skorzystają albo skorzystają w minimalnym zakresie.
Um, Really have a good knowledge of
Pracownicy socjalni dobrze znają swoją grupę docelową, ale internet i komputery tak naprawdę słabo na razie znajdują zastosowanie w ich pracy.
internet and computer knowledge.
W związku z tym pracownicy socjalni mogą mieć dosyć skromną wiedzę na temat zagrożeń, jakie są związane z wykorzystaniem internetu.
Um, so our an overarching objective.
Mamy jeden zasadniczy projekt, czy cel naszego projektu. Chcemy zwiększyć bezpieczeństwo dzieci w internecie, wykorzystując pozytywną energię i oddziaływanie pracy socjalnej.
The need of
Strategia projektu zakłada przeszkolenie pracowników socjalnych w zakresie wiedzy dotyczącej mediów cyfrowych, które mogą zostać wykorzystane w pracy socjalnej.
our project and that's why our
Chcemy stworzyć pewną bazę wiedzy związanej z, ze strategiami ochrony dzieci i młodych ludzi w pracy socjalnej.
awareness raising strategy, but also let's have a short look of our
Teraz króciutko o tym, jak będzie wyglądał przebieg projektu.
just started.
Jak już powiedziałam, projekt dopiero się rozpoczął. Widać tutaj, że zaczęliśmy bardzo niedawno od przeprowadzenia takiej ankiety badania stanu obecnego. Mamy pięć państw, które są zaangażowane w ten projekt, więc jest to pięć różnych sytuacji na poziomie krajowym.
And to act, to react on this five um, different
Żeby odpowiednio podejść do tych odmiennych sytuacji, musimy przeprowadzić tego rodzaju badania.
ante survey, and we want thereby evaluate the different working circumstances.
Chcemy zatem ocenić warunki pracy i potrzeby pracowników socjalnych z poszczególnych krajów.
The training
Następnie w styczniu dwa tysiące trzynastego roku, po przeprowadzeniu tej analizy sytuacji obecnej, rozpoczniemy cykl szkoleń, a jednocześnie w styczniu dwa tysiące trzynastego roku zacznie się badanie ex post, ponieważ podczas każdego szkolenia, na zakończenie szkolenia będziemy badać przyswojoną wiedzę i umiejętności.
starts at the main moment, on training we will have a first wave of evaluate by our um, ex, ex post survey is our assumption
W naszych badaniach po szkoleniu będziemy starali się sprawdzić, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie przekazać wiedzę dotyczącą zagrożeń w internecie i wykorzystania technologii informatycznych w pracy socjalnej. Teraz może powiem o naszych planach w zakresie szkoleń. Szkolenia będą trwały jeden dzień.
then um, we have Seven modules.
Mamy zaplanowanych siedem modułów tematycznych.
The first module we try
Moduł pierwszy będzie dostarczał podstawowej wiedzy dotyczącej mediów społecznościowych, internetu i wszelkich aplikacji.
Second module, we will
Moduł drugi będzie związany z, ze zrozumieniem wykorzystania internetu przez dzieci i młodzież.
um, the question how uh, you get in access to the internet.
Chodzi tutaj o to, w jaki sposób młodzi ludzie wykorzystują internet, co robią w sieci i jak sami postrzegają ryzyko związane z internetem.
Um, the third module, we, we want to work out um,
Moduł trzeci zakłada
um, a better understanding of
pracę z pracownikami socjalnymi w zakresie ustalenia tego, w jaki sposób najlepiej dotrzeć do dzieci i młodzieży.
give answers to question how social workers can sustain a dialogue.
Chodzi tutaj o to, żeby utrzymywać dialog z podopiecznymi.
The situation for
Chodzi również o to, żeby zbudować taką atmosferę zaufania, żeby dzieci i młodzież byli gotowi na rozmowy z pracownikami socjalnymi.
a matrix
Moduł czwarty to jest matryca ryzyka i zagrożeń, ponieważ jest to dobry, obrazowy sposób pokazania zagrożeń związanych z internetem.
to illustrate
Moduł piąty to jest moduł interwencyjny. Będziemy rozmawiali o tym, jakie są metody interwencji. Będziemy na przykład zajmować się pytaniem, co pracownik socjalny może zrobić w przypadku przemocy w internecie.
about prophylaxis
Moduł szósty będzie dotyczył profilaktyki, w jaki sposób zapobiegać ryzykownym zachowaniom w internecie.
online behavior. So let's resume the project, the project by our expected results.
Teraz przejdę do założeń naszych celów.
We want to have
Chcemy po pierwsze ustalić plan szkoleń dla pracowników socjalnych, którzy pracują z dziećmi i młodzieżą.
accompanying tools and learning
Następnie będziemy pracowali nad narzędziami i materiałami edukacyjnymi dla osób szkolonych. Jak już wspomniałem, chcemy przeszkolić około pięciuset pracowników socjalnych w pięciu różnych krajach.
for the lessons learned from the pilot training.
I z tych pilotażowych szkoleń będziemy wyciągać wnioski. W związku z tym mamy nadzieję, że nasza strategia szkolenia trenerów, którzy następnie będą przekazywali swoją wiedzę dalej, się sprawdzi. Jeżeli są Państwo zainteresowani naszymi wynikami, które już niedługo będziemy mogli Państwu przedstawić, proszę odwiedzić naszą stronę internetową. Można się również zapisać na biuletyn rozsyłany pocztą elektroniczną i tam będą wszystkie najświeższe informacje.
Interested in the project, um, for instance, to taking part in the training, then please contact
Jeśli chcą Państwo wziąć udział w szkoleniu, to zachęcamy do kontaktu z Fundacją Dzieci Niczyje, która jest polskim partnerem projektu. Jeżeli z jakichś względów wolą Państwo skontaktować się bezpośrednio z nami, to proszę się odezwać do mnie albo do mojej fundacji. Bardzo dziękuję.